Hejka, z tej strony Kacper Kaźmierczak, witam Was w tymże filmie i dzisiaj porozmawiamy sobie o najnowszej części przygód Jamesa Bonda, czyli No Time to Die. W tym momencie nie pozostaje mi już nic innego, jak tylko powiedzieć Wam, iż zapraszam do oglądania. Moi drodzy, mamy to. Po wielu przesunięciach No Time to Die wreszcie weszło do kina i już w tym momencie, już w premierowy weekend stało się murowanym hitem, ponieważ tylko wtedy obejrzało go prawie pół miliona osób. Najnowszy film z serii przygód Jamesa Bonda jest jednocześnie ostatnim, konkretnie piątym, w którym główną rolę gra Daniel Craig. Muszę przyznać, że cała ta seria e, filmów Jamesa Bonda e, z główną rolą Daniela Craiga była bardzo ciekawą serią, bardzo tak naprawdę ciekawym spin-offem e, całej marki James Bond, bo mimo tego, że w dość specyficzny sposób ona była połączona e, różnymi e, ważnymi dla całej e, marki symbolami i tak dalej z poprzednimi częściami, tak w bardzo wielu miejscach od nich się i od całej tej serii e, ta nowa saga się odcinała. Filmy z Bondem granym przez Daniela Craiga były o tyle i właściwie są o tyle niecodzienne, że odcinają się i łamią schematy, które były narzucane wcześniej i przez poprzednie części przygód Jamesa Bonda oraz przez e, różne inne e, szpiegowskie filmy akcji. Chociażby to, że walka, którą widzimy na ekranie, nie jest idealnie odgrywaną choreografią agenta zero zero siedem, tylko jest bardziej ludzka, jest bardziej spontaniczna, jest mniej perfekcyjna. Albo to, że patrząc na e, głównego bohatera na ekranie, my nie widzimy perfekcyjnego, idealnego robota, tylko człowieka, który popełnia błędy, który idealnie nie wymierzy ciosu, idealnie nie trafi. Albo chociażby to, że w całej tej najnowszej sadze nie było widać w porównaniu z poprzednimi filmami aż tylu gadżetów z kosmosu. Na początku, gdy zdałem sobie sprawę z tego, że po raz kolejny będziemy mieli do czynienia z motywem, czy też z wątkami ze Spectre, no trochę się zawiodłem, bo myślałem, że byłem przekonany, że będziemy mieli tutaj do czynienia z odtwórczym i bardzo usilnym em, szukaniem niedociągniętych wątków, czy to z tego filmu, czy to z poprzednich. Natomiast wielkie moje zaskoczenie było, gdy okazało się, że tak nie jest i mamy tutaj do czynienia z bardzo dobrze wykonanym recyklingiem, bo mimo tego, że yy, jakby No Time to Die jest sequelem Spectre i czerpie trochę z tych niedociągniętych wątków i pewnych motywów, To wprowadza zupełnie nową historię, zupełnie nowego antagonistę, który nie jest po prostu kolejnym członkiem Spectre czy kimś, kto stał nad em, Blofeldem, czyli szefem Spectre, tylko jest postacią, która jest trochę spoza tego koła i po prostu na Spectre próbuje się zemścić. W No Time to Die występuje, można powiedzieć, dwóch antagonistów, czyli Blofeld oraz dość pokrętnie powiązany z nim Lucifer Safin, czyli tak naprawdę główny antagonista tego filmu. No i okej, on został fajnie wprowadzony e, jako właśnie osoba, która chce się zemścić, która jest spoza Spectre, natomiast sama jego postać to już jest trochę trudniejszy temat. W związku z tym, że niestety otwarcie i pierwsza część filmu były bardzo powolne i część wątków było bardzo niepotrzebnie rozdmuchiwanych, to niestety odbiło się to dość negatywnie na moim odbiorze e, kolejnej, drugiej części No Time to Die. Zgodnie z teorią Hitchcocka, dobry film powinien zacząć się od trzęsienia ziemi, a później napięcie powinno tylko i wyłącznie rosnąć. I okej, na początku mamy bardzo fajne sceny pościgów, e, sceny walki na włoskiej matarze, natomiast po tym początkowym skoku napięcia występuje bardzo długie wypłaszczenie. Z tego właśnie powodu, e, w połączeniu z tym, że było bardzo dużo różnych wątków w tym filmie, to w późniejszej części filmu nie dość, że się trochę pogubiłem, to jeszcze właśnie przez tą decentralizację osi fabularnej nie byłem w stanie dojść do takich tak naprawdę podstawowych rzeczy, czyli kim jest antagonista, kim faktycznie jest antagonista oraz jakie są jego motywacje. Co równie ważne, nie chcąc spoilerować, mogę tylko powiedzieć, że mniej więcej w połowie filmu rozwiązał się bardzo ważny wątek, który był główną motywacją antagonisty. I teraz tak. Kim jest nasz antagonista? Kim jest Lucifer Safin? To jest anarchista oraz bioterrorysta, który po prostu próbuje zemścić się na organizacji Spectre. I wracając do tego wątku motywacji Safina, gdyby jeszcze osobą, która miała wpływ na działanie Spectre, był Bond, no to wtedy mielibyśmy do czynienia z bardzo fajnym konfliktem, ponieważ Bond wpłynął na to, że Spectre zabiło rodzinę Safinowi i Safin chce się na nim zemścić. Natomiast czegoś takiego nie ma i przez to troszeczkę motywacja tego antagonisty się bardzo mocno zamywa i jego działania nie mają jakiejś takiej e, naprawdę sensownej podstawy, czyli on walczy z Bondem, ale właściwie nie do końca wiadomo, po co akurat z Bondem. Jestem pod wielkim wrażeniem tego, jak twórcom udało się fajnie zamknąć całą tą pięcioczęściową sagę. Od początku filmów z Danielem Craigiem mieliśmy do czynienia z postaciami związanymi ze Spectre. Pierwsze trzy filmy to były mm, takie trochę, można powiedzieć, pachołki w tej organizacji, e, podwładni Blofelda. Spectre pokazało nam, że właśnie taka organizacja istnieje, że wytłumaczyło nam, że Blofeld był nad nimi, że to były jego pachołki. I teraz w tym momencie w No Time to Die Mamy do czynienia z zamknięciem wszystkich tych wątków, rozprawieniem się z tymi wszystkimi antagonistami na górze oraz z bardzo fajnym, klamrowym zamknięciem całej tej historii. Nie chcę tutaj gdybać, czy nowy Bond będzie kontynuacją tejże historii, czy też może rozpocznie zupełnie nowy rozdział, który też nie będzie powiązany z poprzednimi częściami. I no tak jak mówię, nie chcę gdybać, więc pozostawię to tylko w sferze takiego mojego domyślania się, czyli mojego powiedzmy pytania, bo jestem tego naprawdę niesamowicie ciekaw. Nawiązując do nowego Bonda, w tym wypadku nowej Bond, w filmie bardzo mocno próbowała być pokazana taka walka pomiędzy nową Bond, czyli agentką, która przyszła w zastępstwo za Jamesa Bonda, oraz starym Bondem, czyli powracającym z emerytury po raz ostatni Danielem Craigiem. Ogólnie rzecz biorąc, to był naprawdę fajny pomysł, bo z jednej strony mieliśmy do czynienia z walką zewnętrzną, walką z wrogiem, natomiast z drugiej strony mieliśmy do czynienia z walką wewnętrzną, czyli walką o dominację w M I sześć. Tylko że niestety na fajnym pomyśle się skończyło, bo poza sceną odbijania zakładnika na Kubie oraz przepychanek słownych u Mallory'ego w biurze, no to tak naprawdę tej walki w ogóle nie czuć. Już abstrahując od tego, że sama postać nowej Bond jest w tym filmie tak wyjątkowo szara, że jeżeli twórcy tego nie zmienią w kolejnym filmie, to będzie to najgorszy Bond w historii. Natomiast samo przejście ze starego Bonda na nowego Bonda było bardzo płynne, co w tej kiepskiej sytuacji jest chyba trochę pocieszeniem. Jakkolwiek nie spróbować poważnie patrzeć na serię filmów o Jamesie Bondzie, to jednak jest to y, szpiegowski film akcji, tudzież szpiegowskie filmy akcji, nastawione na wybuchy, akcje, strzelaniny, pościgi i wiele takich różnych innych rzeczy. I ja poszedłem na tenże seans właśnie z taką myślą, czyli dużo akcji, dużo, dużo strzelanin, dużo pościgów i się po prostu nie zawiodłem. Film dostarczył mi bardzo dużą dawkę dreszczyku emocji związanego z tym, że właśnie te wcześniejsze elementy były bardzo dobrze zrealizowane i jestem świadom, że bardzo dużo widzów, którzy już obejrzeli ten film, poszło na niego właśnie z taką samą myślą, więc to, co było założeniem w tym filmie, zostało po prostu spełnione i, i bardzo dobrze. Trzymając się dalej perspektywy tego akcyjniaka i takich typowych rzeczy w filmach akcji, to jest jedna rzecz, która bardzo mi się nie podoba i to będą trochę moje prywatne narzekania, bo ja wiem, że mm, filmy akcji rządzą się swoimi prawami i to jest jedno z tych praw, mianowicie bardzo duża ilość, ja to wcześniej nazwałem gadżetów z kosmosu. Mm, tak jak w poprzednich filmach e, występowało to i jest to już trochę swoista niepisana tradycja, że Bond dostaje miliard gadżetów w ogóle science fiction, tak Seria z Danielem Craigiem, która notabene była tą serią, na której się właśnie wychowałem, bo wcześniejsze Jamesy Bondy dopiero sobie później oglądałem, więc ja byłem przyzwyczajony do, tej, do tego stanu rzeczy, w którym nie za bardzo jest mocny nacisk na te hiper przekombinowane gadżety i to, że one się tutaj pojawiają w pewnej ilości, no po prostu nie przemawia to do mnie. <clears throat> Także podsumowując, w No Time to Die mamy do czynienia z bardzo dużą, solidnie wykonaną dawką akcji i z bardzo dużą dawką, równie dużą dawką e, dreszczyku emocji. Mamy niestety dość nudny początek, który zaniżał moją percepcję dalszej części filmu. Mamy antagonistę, który z jednej strony jest w miarę fajnie napisany i jest fajnie wpleciony w film, natomiast z drugiej strony nie do końca wiadomo, czemu walczy akurat z Bondem. Mamy też nową panią Bond. Mamy również odejście Jamesa Bonda jako Daniela Craiga naprawdę z klasą. Dla kogo to jest film? Jeżeli jesteście fanami całej serii filmów o Bondzie i lubicie eksperymenty, to to będzie film dla was. Ponieważ z jednej strony mamy tutaj ukłon ku klasyce, ku pierwszym częściom, a z drugiej strony mamy tutaj podążanie tym szlakiem, który wytyczyły już Casino Royale, Quantum of Solace, Skyfall oraz Spectre, czyli tej nowej sagi Bonda. Jeżeli tak samo jak ja wychowaliście się na filmach e, z Bondem jako Danielem Craigiem lub po prostu tylko obejrzeliście te filmy, to to również jest film dla was, ponieważ, tak jak mówiłem, on podąża tą ścieżką. Jeżeli jesteście fanami tylko i wyłącznie starszych Bondów, no to tu może być ciężko, bo ukłon nie jest tak wielki, żeby do was przemówił i wydaje mi się, że to jest jednak troszeczkę zbyt współczesny film jak na to, co było wtedy, bo prawda jest taka, że No Time to Die to jest naprawdę akcyjniak szyty na miarę czasów współczesnych i dla fanów klasyki to może być konflikt nie do pogodzenia. Jeżeli jesteście fanami ogólnie filmów akcji szpiegowskich, no to też polecam ten film, bo tak jak mówiłem, mam tutaj porządną dawkę e, akcji i dreszczyku emocji, już nie wchodząc w fabułę, po prostu fajnie się te wybuchy, pościgi, strzelaniny i tak dalej ogląda. No dobrze, moi drodzy, E, dziękuję za oglądanie tego filmu. Mm, mam nadzieję, że ktoś z Was, kto ogląda to, obejrzał już No Time to Die i ma jakieś swoje ciekawe konkluzje, którymi chciałby się podzielić w komentarzach. Tak więc tam zapraszam do różnych dyskusji na temat, e, na temat tego, czy zgadzacie się ze mną, czy się nie zgadzacie. I, i co? Mm, bądźcie dobrymi ludźmi, oglądajcie fajne filmy i fajne seriale, wspierajcie legalną kulturę, yy, chodźcie do kin i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!